Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 4. Słuchajcie, <laughs> na początek odniosę się do jeden komentarz, bardzo mi się spodobał, że ja w każdej misji powinienem mieć limit czasowy. Coś w tym jest. Taki jest mój sposób grania. To gracze czy oglądający, którzy widzieli moją Andromedę, to będą przekonani o tym, bo w taki sposób gram, w ogóle bardzo wolno gram. Taki jest gdzieś taki mój styl grania. No niestety, coś wam się chciałem pochwalić, słuchajcie, zaraz coś pokażę, czekajcie. O, tutaj, gdzie to jest? O, tak sobie zrobimy. O, dobrze. To niestety będzie to bardzo jasne, bo tutaj niestety kolory nie oddają idealnie, ale wam pokażę. Strasznie, nie? Czerwony jest bardzo czerwony. On w rzeczywistości jest dużo bardziej wyblakły niż tak, ale to już jest mój w miarę pomalowany Death Dread. Ja w Evil Sunz ich maluję, dlatego są czerwono-czarni, jeżeli chodzi o ich podstawowe barwy. Tak stwierdziłem, że wam pokażę sobie na początku, bo gdzieś o tym gadam i gadam, więc myślę, że całkiem niegłupi pomysł. O, coś mi tak w głowie zawiało przez chwilkę. Obrabowana przez rabusiów. Jakich tam rabusiów? Od razu już rabusie. No, już może nie przesadzajmy tak, co? No, to już przed nami kampania chaosu. I co wam jeszcze chciałem powiedzieć? A wiem, co chciałem. Przyglądałem się już kampaniom do przodu, jakie tam są jeszcze. Z Heroes czwartych raczej robić ich teraz nie będziemy. Ja myślę, że jeżeli wystartuję streamami, to pewnie tam sobie wtedy zrobimy kampanię z czwórki. Może solowo zrobię. Znaczy nie, no, pewnie ją nagram. Ja mam gdzieś takie, wiecie, credo tych kanałów moich, nie? Że chciałbym mieć nagrane wszystkie Heroesiaki kiedyś. A czy będą tutaj, czy będą na innym kanale, czy to mi to bez różnicy. Byle były wszystkie nagrane, że mogę, wiecie, przed sobą uczciwie powiedzieć, hej, zrobiłem wszystko, nie? Jakby nikt mi nie zarzuci, że kanał, który gdzieś tam na Heroesach wyrósł, olałem temat, nie? Ale to nie chodzi o opinię ludzką, tylko jakby o taką zwykłą, czystą uczciwość. Walka wręcz mistrzowski, jak miło się składa. <laughs> Tak, ale gram wolno. To tak wracając jeszcze do głównego wątku, to jest mój problem. Mam pełną świadomość. O, budynek do diabłów. Mam pełną świadomość, że jestem wolnym graczem, jako tako. A niemniej jednak mi to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że on też nie jakoś strasznie, że tam gdzieś powiedzmy trzyma się to wszystko w charakterze żartu, bo inaczej byłoby mi smutno. No i nic. No i tyle. No, niestety za mało jednostek wskrzeszamy, ale ta mapa jest mała, powinniśmy się wyrobić ze wszystkim. Idziemy w miarę szybko. Tu jest kopalnia jeszcze. A po cóż to mi będzie? Co to za misja? Zobaczmy misję. Ciekaw jestem, co ty będziesz chciał ode mnie. 27 poziomowy. A to jest ten generał chyba ten diabeł, nie? Tam była mowa o tym takim szatańskim diabole, generale. A gdzie to ma prowadzić? Ciekawe. Kurniki jak krzyczą tam na mnie. Co, bierzemy smoki, czy... No, nekromatron w sumie po drodze mi. Ostatnio graliśmy na diabłu, to dzisiaj możemy na smoki. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób weź diaboły. Diaboły są jeszcze przydatne, o dziwo. To jest umrzyj. Fajne. Byłoby szkoda, gdyby zginęło. Dobra. 4 wampiry. A, no to proszę, jaki buścik do woja. Elegancko.
Dobra, to pójdzie sprawnie. Niech tylko te głupie demony tu przylezą. Ty nie musisz podlatywać. To odleć. Nie wiem, co ci zrobić. Uderz. A, że się oberwał na głupi ryj. A pokaż walkę wręcz, chciałem cię sprawdzić. No lepiej. A walka wręcz zawsze jest silniejsza. Zawsze była, jest i będzie silniejsza, więc tak. No a co do jeszcze figurek tak mi naszło, bo teraz w ogóle figurki się będą mocno zmieniały, wiecie? Zmienia się troszkę, edycja idzie nowa, chodźcie zobaczmy misję jeszcze, tak żebym wiedział, o co chodzi. Tylko Guldot może przyjść, dobra. Zmienia się, słuchajcie, edycja, idzie 8. edycja teraz. Będą nowi Space Marinesi, Primary Space Marines, tak się to ładnie nazywa teraz. Tu jest ten ziomeczek był. Więc tutaj będzie troszkę inaczej to wszystko wyglądać teraz. Zobaczymy, jakie zmiany przygotują nam panowie z Games Workshopu. Ty na tylnią linię idź. Ja chcę kopalnię złota. A. Ty masz zawsze first strike, czy co? Ciężko powiedzieć. Wlatuj. Idź do walki wręcz na tą trójkę. A. Ale przypał. No i ładnie. Pozamiatane, więc też tak nie bardzo wiem, co teraz kupować, bo niewykluczone, że kodeksy się absolutnie pozmieniają i wszystko pójdzie trochę w pizdu, wszelakie zbudowane armie. Co ty chcesz ode mnie? Byłem w punkcie kontaktowym, o którym wspomniał demon Suraze. Tylko Mardor wszedł ze mną do środka. Spodziewaliśmy się pułapki, a w środku czekał na nas tylko Suraze i kilku jego strażników. Miło cię znowu widzieć, zagaiłem. Zgodziłem się na spotkanie z tobą tylko dlatego, że ten głupiec Kalibar stał się niebezpieczny. Pozbędę się każdego, kto stanie mu na drodze. Pozbędzie się każdego, kto stanie mu na drodze. Zdradził Malwicza, zdradził i ciebie. Nie zastanawiałeś się, w jaki sposób wydostałem się z więzienia w Nekorum? Zakładam, że stamtąd uciekłeś. Nie, to Kalibar mnie wypuścił. Dowiedział się, że próbowałeś pertraktacji z Malwiczem, więc kazał mi i moim żołnierzom pozbyć się ciebie i przynieść mu laskę z martwego drzewa. Nie spodobał mi się sposób, w jaki się do mnie zwracał, więc zabrałem swój oddział i uciekłem. Zatem mam szczęście, że postanowiłeś wystryknąć na dudka swojego wybawiciela, tak? Rzuciłem szorstko. Dostał to, na co zasłużył, a zresztą tacy jak my zawsze giną przez takich jak on. Nekros nie przetrwa długo pod borem takiego władcy, powiedział Suraze. Tu się zgadzamy. Dlatego właśnie przyszedłem zaoferować ci swoje usługi, ciągnął demon. Za pewną cenę. Czego chcesz? Zapytałem podejrzliwie. Ziemi. Chcę ziemi z co najmniej 4 miastami i odpowiedni tytuł szlachecki. Hrabia Suraze brzmi odpowiednio. Nie sądzisz? Bez Suraze nie miałem szans na rozprawienie się z Kalibarem przed zrównaniem. Później dla świata nie byłoby już nadziei. Zgoda, powiedziałem. Uuu. O! Generał! Ze zwynajdowaniem terenu i z taktyką. A to miło. No to może takie szalone bitwy też spróbujemy zrobić? To spróbujmy. A wezwij tych głupków.
Dobra, zamordowane. Tutaj zaraz tego uderz. Jestem za ile strzelasz, sprawdźmy. Całkiem nieźle. O, masz hapsów, a masz. Nie ma się o co martwić w takim razie. No i wampiry do kolekcji. A to już dobrze. No i oczywiście woja więcej. Połączmy się. Stań tak. A ty stań tak. O! To już wiemy co. Ty jesteś co? Tylko kupą. No, taktyka się przyda, wiecie? Taktyka może być naprawdę niezłym dodatkiem dla mojej armii. Może coś dowieziesz jeszcze wojska. Strasznie dużo drewna, zauważyliście? Daj mu miecz dwuręczny. Zajebiście. Co ten koral robił? A, urok. Zajebiste. Wow. Dobra, nieważne. Czy ja mam mikstury nieśmiertelności? Nie pamiętam. Najwyżej przywiezie ten drugi bohater. Teraz oddamy turę. I czy mam zbrojownię. Jeśli nie, to musimy przywieźć mikstury nieśmiertelności. To jest coś, co tam nas w miarę definiuje jako fighterów obecnie. Weź trochę ekspidła. Pogoń towarzystwo. Myślę, czy jeszcze nie podejść raz do drzewka. Z tym właśnie panem Surazę. Ej, sypie trochę, nie? Kładzie trochę obrażeń chłopina. A przede wszystkim daje taktykę. To też jest boost do jednostek. Dawno tego nie mieliśmy, więc gicik. Różdżka przek. Mech. Gdzie to drzewo było? Kawałek drogi. Mamy pathfinding. Zaoszczędzimy tego czasu. Zresztą i tak muszę pojechać po mikstury i po wojsko, więc spoko. Sprzedamy tego drewna, mamy go za dużo aż. Znaczy, co ja dorzucę do wojska, tylko wąpierze na to wychodzi. No to dorzućcie. Karawany nie posiadam, więc chill. Kup za 4. Ruch. Nie chcę ci zmniejszać. Dobra, jedź tam. Enterem się tu jeździ? Enterem. Zawsze zapominam. Tak. Odporność na magię, czy walka, czy obrona? To jest niegłupie. Dorzuć do kumpli. Armii trochę. Nie wiem, czy te duchy chcę brać. Myślę. Nie, bo wróg się tylko będzie bardziej rozdzielał. I te mikstury nieśmiertelności wszystkie potrzebujemy tu wrzucić. One mogą nam mocno pomóc. A ty spadaj stąd już. Teraz tu. Hop, hop.
Aha, wszyscy są już pod wpływem nieśmiertelności. Zajebiście, dobra, lecimy. Nie ma co zwlekać za tym. I tak zwlekam wystarczająco długo już w tej mapie. A jeszcze miesiąc nie minął, już wydaje mi się, że 3/4 mapy zrobione. Lodowe demony. O nie, co my zrobimy? Panie kapitanie. A widzicie, jak wampiry fajnie latają? Mamy taktykę na wyższym poziomie, więc mogą dużo dalej latać już teraz. To jest zajebista rzecz akurat. Morduj. Morduj. Mamy też dobrego fightera, więc mówię. Jest to ok armia. Zdecydowanie ok. Tu są szkieletory, które nikogo nie obchodzą. O, teraz widzimy, czy poradzimy sobie w walce. No proszę. To są cenne informacje, słuchajcie. Tu nie ma sobie co żartować już. Karawanę może zbuduj? Nie wiem. Zrób, a co mi tam. Dobra, oddajmy turę. W ogóle, żebyś mi już nie przeszkadzał. To wejdź tak. O. Dobra. Okej, niech będzie. Idźmy tędy. Aha, jest niebieski portal, który prowadził do... Pewnie gdzieś tu, nie? Zastanawiam się, czy wysłać jednostki. O, nie pozbyłeś się go. A wierzyłem w ciebie. To kładź się spać. Jedną czwórki się pozbądź. Tu się tak uderz, a liczę, że zamrozisz. Siup i siup. Nieźle. Mhm. Dobra, chrzanić te... No zapiszmy sobie tu najwyżej save'a sobie zrobię tutaj. Myślę, czy wojsko jeszcze przyzwać. Nie ma wampirów, nie ma diabłów. To ja tego wojska i tak nie dostarczę za dużo, to co ja się będę napinał. Mardor dowiedział się od swoich szpiegów, że mu jednoręki kapitan zombie imieniem Hardrin nie poległ, jednak w bastionie Hardrina okazało się, że Kalibor uwięził go w sferze śmierci, gdzie nieszczęsny miał cierpieć po wszechczasy. Tak się nie stanie, moja w tym głowa, powiedziałem Mardorowi. Byłem już wystarczająco silny, by udać się do Królestwa Ciemności. Kalibor nigdy nie spodziewałby się ataku z tej strony. Ha. Intrygujące. Teraz tu wychodzimy. Róż. No niby ty jesteś różowy, to prawda. Z was są wampiry, więc warto na was farmić. Dobra. Ciekaw jestem, czy w tym odcinku zamkniemy mapę. Może zamkniemy. Idzie nam całkiem sprawnie, więc nie wykluczam takiej możliwości. Idź mu nakop do dupy. Elegancja. Dobra. Okej.
Tutaj coś masz, to prawda. Jakbyś tu raz łaził. Ale czemu mi tych kopalni nie pozabierałeś? Tylko te budynki do gargulców? Bladego pojęcia nie mam. Nie mam bladiego pojęcia. Hi, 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 hi. Ło. Dobra, leć tam. I tak ci się nic nie stanie. Ło. A za to są ekspy darmowe, więc git. Okej, 4 wąpierze wam możemy pozwolić uciec, jesteście nic nie warci dla mnie. Teraz ty. A dojedź jednego. A, nie dojechałeś go. Lamus. Przodu. Szczelaj. Wybornie. O, jak dobrze. Jak najlepiej. Lepiej się nie dało. Idź do walki wręcz. Temu skop dupę. Teraz temu. I temu. Elo. I smoczki. Dwa więcej. Może tu? O, magowie tu są, czyli potencjalne <laughs> ulepszenie armii. Do przodu. Szatanie z siódmej klasy. O nie. Pięść. A to są wampiry z naszą nekromancją. Tak. Iskry, uzdrowienie, regeneracja, lotne piaski. Nic wartościowego. Przynajmniej no, nic, co mogę zużyć gdziekolwiek. To prawda, na pewno się nie spodziewa ataku z tej strony. A zabrałem ci budynek do gargulców. Spryciulka jestem. O, zielarstwo. Bywa przydatne na pewno. Coś tutaj jeszcze jest ciekawego? Musisz być Guldotem, aby pozyskać 30 zombie? O co chodzi? O, symbol miesiąca mumia. Co to za misja? Kaliber przybył do ściany tej jaskini kilka tuzinów zombie, pozwalając swoim gargulcom torturować je bezlitośnie. Nieszczęśliwi nie umarli byli sługami Guldota półmartwego, mają cierpieć, póki pan nie przybędzie, by ich tu uwolnić. Torturowani zostają uwolnieni. Jedna z nich wychodzi z jaskini i staje przed twym obliczem. Wasza wysokość, mówi kapitan Hardin. Myślałem, że już nigdy was nie zobaczę. Ściskasz mu dłoń zadowolony, że znowu widzisz tego dzielnego żołnierza. Będziesz mi jeszcze potrzebny, Hardinie. Chyba nie chciałbyś przegapić zakończenia tej wojny, prawda? Hardin i jego żołnierze dołączą do twojej armii, zadowoleni, że znów mogą wziąć udział w walkach. Serio? Jaki jest sens posiadać zombiaki na tym etapie rozgrywki? Bo nie wiem. A czy wróg jest ode mnie silniejszy? Tak. Puston. To co, ja wojska nie zebrałem? To o to się rozbija? O, teraz mi zacząłeś kopalnię zabierać. Zapisz tu rozgrywkę. Pytanie, jak silny będzie tamten pajac. Czy jest w stanie mnie dojechać? Albo czy ja jego. Siedzisz tu. 29-poziomowy łupieżca.
A żeś zajebał. Kalibar. Dobra, kładź się spać. Podleć tu. To jest chyba do zrobienia ta bitwa. Chyba. To jest silne. Do przodu. O, zjebałem to. Chciałem co innego strzelić, nieważne. Też zabolało. Dobra, ty już nie żyjesz. Morduj to towarzystwo. Jeszcze raz łapa. Powinienem był tak zrobić. No, a many jeszcze mam. Dobra, teraz czas na masowe buffy, debuffy i tak dalej. Zacznijmy od... O, całkiem niezłe. Nie mam mikstury many, nie mam. Dobra. Rzucimy tyle czarów, ile zdołamy. Tam do środka. Teraz tak. Klątwę. Przód. Ciężko mi powiedzieć, co powinienem zrobić. Pij to cholerstwo. To jest ważny atak. Otóż to. Zajebiście. Okej, akceptowalnie wszystko. Teraz iść do walki wręcz.
No liczyłem na coś lepszego, ale dobra. Zamroź. Masz miksturę nieśmiertelności, to bijesz. Zamorduj. Spróbuj z góry w niego pieprząć. Co zwierzę nie uda ci się. A was zwierzę? Mhm. Zajebiście. Super. Tu skupili połowę uwagi teraz. Do przodu. Ty idź, wchodź i skop tego dupę. Bardzo ładnie. Dobra, misja jest nasza. Ło, świat i ludzie, słuchajcie. Patrzcie, nawet nie mogą mi zdjąć jednostek. I co, to jest koniec? Jak zabijemy Kalibara, czy to chodzi o zdobycie Nekorum? Dobra. No jelo. 4 wampiry. Próbowałem wskrzesać sobie iskrę gniewu, jakże słusznego. Mimo to nie potrafię myśleć, że o moim byłym mistrzu. Kalibar ocalił mi życie, był mi nauczycielem i przyjacielem przez tyle lat, że stał się bliski jak rodzony ojciec. Teraz odszedł, zostałem sam. Staram się myśleć, że zginął w trakcie rozliczenia, a nie z mojej ręki. Tak jest łatwiej. O, miła tarcza. Puston. I? A cóż to za tarczę trzymasz? Aha. Coś niepotrzebnego, okej. Nekorum. Teraz powinienem móc zdobyć chyba. No i? Co tu się odjebało? A się okaże. Kalibar tak czy siak się przewrócił. To jest ważne. O, szkieletury. No dobra, idzie się tam, spoko. Coś tutaj? Kup za dwie te mikstury. Cóż to są? Negatywne efekty, to nie ma znaczenia. Dobra, chyba wszyscy już powinni mieć. Chodźmy tam. Koniec tury. Hej. O. To jesteśmy. Jak się tu dostać?
Da się. Jakiś zabójca i kupanie armia. Pozwól im uciec. Czy ja już jestem od ciebie silniejszy? Oj, znacząco. Koniec tury. Na szczęście się schowałeś w mieście, więc macie jakiekolwiek szanse. Albo możecie myśleć, że macie jakiekolwiek szanse. To też jest rozumowanie. 17-poziomowy zabójca. No głupio by było z to. Oż ty chujku. No ja ci dam. Umrzyj. Co za skurwol. Dobra, pękł. Odsunąć się w takim razie. Teraz muszą wejść grupowe debuffy do środka. Mhm. Teraz klątwa. Bardzo, nie, bardzo ładnie. Ty jeszcze nie niszczysz muru. Klątwa była, to było... To bez znaczenia. Wrzuć na siebie. Możesz uderzyć. Ty możesz bić się. Pod mury. Z góry. Dobrze, dobrze, dobrze. O. To jest bardzo strategiczna pozycja zwykle. Uderz se tak z raz. Teraz idź do walki wręcz. Tym skop tyłek. Bardzo dobrze. I teraz temu smokowi. Okej, ładnie. Odporność na czary zaskoczyła. Wbiję tutaj. No nawet na klątwie robi obrażenie i tak. To jest nasz dzielny ten Hadrim, czy jak on tam się zwał. To on przeżył. To jest on, fabularny, pamiętajcie. Dobra. Nekorum. W Nekorum powitano mnie jako bohatera. Pół martwy, pół martwy, krzyczał tłum. Mieszkańcy miasta tytułowali mnie obrońcą, ojcem Guldotem, gdy sprowadziłem do domu ich dzieci. Szło obok kolumny moich wojsk, z każdą chwilą mniej liczny, odnajdując swoich rodziców. Nakazałem odbudowę miasta według starego planu. Czekało nas wiele pracy, ale miałem czas. Teraz wiem, jakim błędem było osadzenie Kalibara na tronie. Jestem Guldot półmartwy, król Nekros i niech tak już zostanie na wieki.
Usiłowałem zrozumieć wszechświat, który pozwala na zniszczenie całej planety. Kto wygra ten wieczny konflikt? Zniszczenie czy tworzenie? Wiem jedynie na pewno, żeby nigdy nie pokładać swej wiary tylko po jednej stronie. Jeśli chcesz przeżyć, trzymaj się środka. Wszyscy inni są fanatykami. Jestem Goldow, na wpół martwy, twój zbawca.
Zajebista postać, w sensie jeden z fajniejszych NPC-ów. To mu trzeba oddać. Jest naprawdę niezły. Elvin Shira, chwała dni minionych, bla bla bla. Okej. No to co? Przed nami zostaje ostatnia kampania, czyli Córka Pirata. To zaczniemy już jutro, a ja to pewnie dla mnie zaraz, bo oczywiście na weekend będę się nagrywał. Zatem co? Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to był Heroes of Might and Magic 4, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.